Dobry, witam, witam na moim kanale. Ja dzisiaj chciałem pokazać nam nowość, czyli relokator. Relokator chłodnicy. Tak to wygląda. No, świeżo wczoraj właśnie założony. No i już mam nadzieję, <laughs> znaczy nadzieję, jestem przekonany, że już się nie będzie problemu z grzaniem. Bardzo fajny relokatorek. To potężna blacha, gruba dwójka. Fajnie to wygląda, fajnie to wykonane. Nie taka walizka jak na lak. To normalne. Proszę, gruba blacha. O. No i tak to wygląda. Ja teraz rozwiązałem w ten sposób, iż wykorzystałem ten schowek, yy, który tutaj jest z przodu w, w kawie. On będzie jeszcze tutaj zro-, zrobiony, ale to tak na szybko jest. Także no, tak żeby nie było wiercenia plastików, jak to w innych, jak to inni robią, że wiercą tutaj, tutaj. To wygląda nieestetycznie, a po drugie, jakby się ktoś uparł, <laughs> zawsze można zdemontować, tylko wiadomo, nie ma po co. Klapka jest, zamykamy i mamy dojście, tak? Ewentualnie tylko zaślepić te. No i spód, tak? Grube cebanty, opaski pochwytane. Ja tutaj też oczywiście zakupiłem od razu nową chłodnicę. Prawdopodobnie sprzedawca twierdzi, że ona jest lekko powiększona i jest bardziej, bardziej wytrzymała, no nie wiem, ale powiem tak, na szybko tego co zauważyłem, wentylator włącza się oczywiście, ale bardzo krótko chodzi. Bardzo krótko chodzi, tak? No i wiadomo, żadne trawy, żadne inne, inne sprawy teraz mu nie szkodzą, tak? No także fajnie to zrobione. Fajna ta osłonka, fajnie to wykonane. Polecam, polecam tą osłonę szuka, szukać na, na YouTubie. Także no cóż, no nowość, upgrade, tak? Mamy to, no. Mamy to i już będzie spokój. Żadnego czyszczenia po trawach, innych sprawach. No i uważam, że super to wygląda. Tu delikatnie powietrze ciepłe wieje. Także jest wszystko ok. No, na tyle, dzięki.